Serwus! Tematem dzisiejszego odcinka są czołgi VT-4 oraz VT-5. Te chińskie konstrukcje przeznaczone są dla klientów z zagranicy. Jak bardzo zaawansowane są to maszyny? Czy mają szansę stać się eksportowym hitem? A może są sensownym rozwiązaniem jedynie dla tych biedniejszych krajów? Odpowiedzi na te pytania poznacie w tym odcinku. Najpierw jednak prześledźmy wspólnie historię rozwoju broni pancernej w Chinach. Rozwój broni pancernej w danym kraju zależy od wielu czynników. Poziom rozwoju przemysłu, sytuacja polityczna i ekonomiczna to tylko niektóre z nich. Aspekty te dotyczą oczywiście także Chin. Wojna domowa pomiędzy komunistami i nacjonalistami trwająca od 1927 do 1949 roku, agresja Japonii, a także brak odpowiedniego zaplecza technologicznego uniemożliwiły rozpoczęcie produkcji, a tym bardziej nabycie zdolności do projektowania wozów bojowych. Czołgi użytkowane w Chinach podczas II wojny światowej tworzą prawdziwą mozaikę. Są wśród nich konstrukcje ze wszystkich krajów, które posiadały wówczas rozwinięty przemysł pancerny. W służbie były m.in. sowieckie T-26, amerykańskie Stuarty, niemieckie Panzer I, włoskie tankietki CV-35, angielskie Vickersy E, francuskie FT-17 czy zdobyczne czołgi japońskie. Wiele z tych pojazdów było użytkowane jeszcze po II wojnie światowej, a nawet po zakończeniu wojny domowej. W roku 1949 wojna domowa w Chinach kończy się dojściem do władzy komunistów, a kraj zacieśnia współpracę ze Związkiem Radzieckim. W latach 1950-1955 Sowieci przekazują do ChRL około 1800 T-34-85, 80 IS-2, 40 ISU-122, 70 ISU-152, 100 Su-100 oraz 704 egzemplarze Su-76. Te pierwsze otrzymały lokalne oznaczenie typ 58 i zostały nieznacznie zmodyfikowane. Pojazdy ZSRR stały się podstawą wojsk pancernych, a część z nich wzięła udział w wojnie koreańskiej. Aby uzyskać większą niezależność, zdecydowano się na produkcję czołgów w kraju. W tym celu ze Związku Radzieckiego pozyskano licencję na produkcję czołgów T-54A. Maszyny powstawały w fabryce nr 617 w miejscowości Baotou. Znajdowała się ona blisko granicy z Mongolią. ZSRR był odpowiedzialny za budowę i wyposażenie tego zakładu. W 1958 roku rusza produkcja czołgów pod lokalnym oznaczeniem typ 59. W ten sposób narodził się chiński przemysł pancerny. Był to także początek eksportu uzbrojenia przez Chińską Republikę Ludową.
Maszyny te znalazły swoich nabywców w Albanii, Bangladeszu, Kambodży, Kongo, Iranie, Iraku, Birmie, Korei Północnej, Pakistanie, Sudanie, Tanzanii, Wietnamie, Zambii i Zimbabwe. W niektórych z tych krajów czołgi te pozostają w rezerwie, a nawet w służbie do dnia dzisiejszego. Były wykorzystywane podczas walk w Wietnamie, wojnie Iraku z Iranem, wojnie domowej w Kambodży oraz podczas operacji Pustynna Burza. Największymi zaletami typ 59 była niska cena i dostępność. Brakowało natomiast chociażby dwupłaszczyznowej stabilizacji głównego uzbrojenia, przyrządów do walki w nocy czy ochrony przed bronią masowego rażenia. Stosunki pomiędzy Związkiem Radzieckim a Chinami z powodów politycznych uległy z czasem znacznemu pogorszeniu. W ich efekcie nie pozyskano już licencji na nowe wersje i modele czołgów. Odtąd Chińska Republika Ludowa musiała polegać na własnych pracach badawczych lub inspirować się konstrukcjami z zagranicy. Ważnym epizodem okazało się przechwycenie czołgu T-62 podczas konfliktu granicznego na rzece Ussuri w 1969 roku. Były to trwające kilka miesięcy walki toczone pomiędzy Chinami a ZSRR. Terenem starć była Wyspa Damańska. Bardzo duże znaczenie miało także otwarcie się Chin na państwa zachodnie. Umożliwiło to transfer technologii, w tym także tych wojskowych. Sztandarowym tego przykładem jest pozyskanie licencji na brytyjską armatę czołgową L7 kalibru 105 mm. W ten sposób powstały nowe konstrukcje, takie jak typ 69, typ 79, a także typ 88. Maszyny te również stały się przedmiotem eksportu. Grupę odbiorców stanowiły w większości te same państwa, które wcześniej zdecydowały się na zakup wozów typ 59. W 1970 roku zapada decyzja o budowie kolejnej chińskiej fabryki czołgów. Została zbudowana w miejscowości Loyang, a po ponad 4 latach powstaje w niej pierwszy wóz bojowy. W 1980 roku powołane zostają zakłady Nornickel. Tę skróconą angielską nazwę możemy rozwinąć jako Północno-Chińska Korporacja Przemysłowa. Zajmuje się ona produkcją i eksportem różnego rodzaju uzbrojenia. Bardzo duże znaczenie dla rozwoju broni pancernej ChRL miało pozyskanie czołgów T-72 pod koniec lat 80. Ich źródłem było zapewne jedno z państw arabskich, prawdopodobnie Iran. Pozwoliło to na opracowanie nowych typów wozów bojowych. Pierwszym z nich był wyposażony w wieżę o spawanej konstrukcji typ 85. W wersji typ 85-2 jego wyróżnikiem była kładkolufowa armata kalibru 125 mm oraz automat ładujący. Konstrukcja kadłuba wciąż bazowała jednak na czołgach typ 88. Wozy te służyły w chińskiej armii ludowej, a także zostały eksportowane w liczbie 200 sztuk do Sudanu i blisko 300 do Pakistanu. Typ 85 stał się również punktem wyjścia w opracowaniu wozu typ 96, który do dzisiaj pozostaje podstawowym czołgiem Chin. Przy wykorzystaniu nowych technologii i rozwiązań opracowano także zaprojektowaną od podstaw nową linię czołgów podstawowych. Jej pierwszym przedstawicielem był typ 98, a następnie jego wariant rozwojowy typ 99. Obecnie najnowszym czołgiem chińskiej Armii Ludowej jest typ 99A, który pomimo zbliżonej nazwy jest zupełnie nową konstrukcją. Te trzy ostatnie maszyny stanowią najbardziej zaawansowane maszyny Chin. Chińska Republika Ludowa ma wieloletnie tradycje w eksporcie czołgów. Z czasem jej oferta reprezentowana przez firmę Nornicco znacznie się rozrosła. Maszyny kierowane wyłącznie na eksport otrzymały osobne oznaczenie VT. Za przykład może tutaj posłużyć VT-3 zakupiony przez Tanzanię i Bangladesz. Funkcjonuje on także pod nazwą typ 59G. Jest to dalekie rozwinięcie chińskiej kopii T-54, która swoim wyglądem i możliwościami bojowymi daleko odbiega od pierwowzoru. Kolejnym przykładem jest VT-2, stanowiący eksportowy wariant podstawowego czołgu chińskiej Armii Ludowej typ 96. Dla bardziej wymagających klientów opracowano w większym stopniu zaawansowany typ 90. Był on konstrukcyjnie w zdecydowanie większym stopniu zbliżony do wozów typ 98 i typ 99. Czołg ten stał się podstawą dla opracowania wspólnie z Pakistanem nowej maszyny. W ten sposób powstał czołg Al-Khalid, który jest produkowany lokalnie. Zastosowano w nim ukraiński silnik 6TD, znany z czołgów T-80UD, które również znajdują się na wyposażeniu tego kraju. Ta udana współpraca pozwoliła Chińczykom na dalszy rozwój swojej oferty. Zmaterializowała się ona w postaci czołgu VT-1, znanego też pod nazwą MBT 2000. 44 takie czołgi sprzedano do Bangladeszu, 50 do Birmy, a 150 egzemplarzy trafiło do Maroka. Dla koncernu Nornicco VT-1 stał się punktem wyjścia dla dalszego ulepszania swojej propozycji. Celem konstruktorów było zaprojektowanie maszyny jeszcze bardziej zbliżonej do topowych typ 99. Istotne było także skonstruowanie własnego silnika wraz z układem przeniesienia napędu. Pozwoliłoby to na uniezależnienie się od Ukrainy, która była do tej pory dostarczycielem tych podzespołów. Maszynę po raz pierwszy zaprezentowano w chińskiej telewizji publicznej w roku 2011.
W czerwcu 2012 roku na targach zbrojeniowych Eurosatory w Paryżu ujawniono jego oznaczenie VT-4 lub też MBT 3000 oraz zaprezentowano model pojazdu. Już 2 lata później przedstawiono dwa wozy prototypowe różniące się nieco konfiguracją. Jeden z nich prezentowany był na salonie lotniczo-militarnym w miejscowości Zhuhai. Czołg wyposażony był w ręczny WKM zainstalowany na włazie dowódcy. Drugi prototyp, prezentowany na pokazach dynamicznych, dysponował już zdalnie sterowanym modułem uzbrojenia. Do pierwszych użytkowników maszyny trafiły w 2017 roku. Przyjrzyjmy się budowie tego wozu bojowego. VT-4 to czołg o klasycznym układzie konstrukcyjnym z przedziałem kierowania z przodu, bojowym pośrodku oraz napędowym z tyłu. Załogę stanowi trzech żołnierzy. Kierowca zajmuje miejsce pośrodku kadłuba. Ma on do dyspozycji dwie kamery zamontowane z przodu i tyłu pojazdu. Stanowisko działo nowego mieści się na lewo od armaty, a dowódca siedzi z jej prawej strony. Czołg wyposażony jest także w cyfrową łączność zewnętrzną i wewnętrzną. Masa pojazdu w zależności od konfiguracji oscyluje w granicach 52-55 ton. Główne uzbrojenie stanowi armata gładkolufowa kalibru 125 mm. Jest ona zapewne rozwinięciem radzieckiej armaty 2A46 skopiowanej z pozyskanych egzemplarzy T-72. Mimo wszystko występują tutaj pewne różnice. Inna jest konstrukcja czopów armaty oraz ich mocowania, wywodząca się jeszcze z T-54. Działo jest oczywiście stabilizowane w dwóch płaszczyznach. Progres w stosunku do oryginału stanowi użycie lepszych materiałów, co pozwoliło na zwiększenie maksymalnego dopuszczalnego ciśnienia do wartości zbliżonych do najnowszych rosyjskich wariantów. Zapas amunicji wynosi 38 naboi, z czego 22 mieszczą się w automacie ładowania. Oznacza to, że zapas amunicji jest mniejszy niż nawet w pierwszych wariantach czołgów T-72, gdzie liczył on 39 sztuk. Szybkostrzelność wynosi od 6 do 8 strzałów na minutę. Wóz dysponuje amunicją podkalibrową, kumulacyjną, dwoma rodzajami amunicji odłamkowo-burzącej oraz pociskami kierowanymi. Pociski podkalibrowe BTA-4 uzyskują penetrację około 600 mm stali na dystansie 2 km. Oznacza to, że przewyższa amunicję polską czy słowacką opartą o rdzenie izraelskie. Nie dorównuje natomiast pociskom rosyjskim wprowadzanym do uzbrojenia od lat 90. Zdecydowanie gorzej prezentuje się pocisk kumulacyjny oznaczony jako BTJ-1. Przybliżona wartość osiąganej przez niego penetracji wynosi około 480 mm. Jej parametry są zbliżone do pocisków 3BK-12 i 3BK-14, a więc pierwszych pocisków kumulacyjnych do armat kalibru 125 mm wprowadzonych w ZSRR na początku lat 70.
Przeciwpancerne pociski kierowane o oznaczeniu GP-125 z tandemową głowicą mogą pokonać pancerz o grubości około 640 mm stali z osłoną reaktywną. Stanowią one zapewne kopię rosyjskich pocisków Reflex. Wóz posiada nowoczesny system kierowania ogniem. Komputer balistyczny uwzględnia informacje z czujnika meteorologicznego, położenia armaty, prędkości kątowej wieży czy temperatury ładunków miotających. Podstawowym narzędziem pracy działonowego jest wielokanałowy celownik YV0012A01. Składa się on z peryskopu, celowników dziennych, głównego i awaryjnego, kamer telewizyjnej oraz termowizyjnej, a także dalmierza laserowego. Dowódca natomiast dysponuje osobnym przyrządem obserwacyjno-celowniczym o oznaczeniu YV0012A04. On również posiada kamerę termowizyjną oraz dalmierz laserowy. Dowódca może wskazywać cele działo nowemu lub zwalczać je samodzielnie. Uzbrojenie dodatkowe stanowi karabin maszynowy sprzężony z armatą, a także wielkokalibrowy karabin maszynowy stanowiący serce zdalnie sterowanego modułu uzbrojenia. Umiejscowiony jest on za włazem dowódcy. Pancerz specjalny, podobnie jak w większości konstrukcji azjatyckich, chroni jedynie front wieży i kadłuba. Jeżeli chodzi o kadłub, rozwiązanie inspirowane jest zapewne czołgami T-72, gdzie pomiędzy dwiema stalowymi warstwami znajduje się pancerz specjalny. Jeżeli chodzi o wieżę, to do frontu tej spawanej konstrukcji montuje się moduły pancerza specjalnego. Składają się one najprawdopodobniej z elementów stalowych różnej twardości, wkładów typu NERA, elementów reaktywnych czy tekstolitu szklanego. Pancerz reaktywny chroni jedynie przód wieży i kadłuba. Określany jest on przez producenta jako FY2. Powinien on w znacznym stopniu redukować osiągi pocisków kumulacyjnych, a także w blisko 1/3 kinetycznych wystrzeliwanych z armat kalibru 105 mm. W celu uzyskania ochrony przed pociskami kalibru 120 i 125 mm niezbędne jest zastosowanie znacznie masywniejszych modułów. Określane są one jako FY4 i są ponad dwukrotnie grubsze od poprzednika. Mają one zmniejszać efektywność kumulacyjnych głowic tandemowych nawet do 70%. Boki kadłuba chronione są ekranami wykonanymi z materiału kompozytowego. Dodatkowo ochronę tą można wzmocnić poprzez zainstalowanie na nich elementów pancerza reaktywnego określanego jako FY5. Stanowi to duży progres w stosunku do poprzednich chińskich konstrukcji, gdzie nawet elitarny typ 99 chronione były z boku kadłuba jedynie gumowymi fartuchami. Na burtach wieży widzimy konstrukcję mogącą pełnić funkcję pancerza prętowego. Ochrona została uzupełniona poprzez instalację aktywnych systemów ochrony pojazdu zarówno typu soft kill, jak i hard kill.
Ten pierwszy składa się z czujnika opromieniowania wiązką lasera i wyrzutni granatów dymnych. Drugi, określany jako GL5, składa się z czujników radarowych oraz antypocisków zainstalowanych w czterech trzylufowych wyrzutniach na wieży. GL5 ma być zdolny do zwalczania przeciwpancernych pocisków kierowanych oraz pocisków pełnokalibrowych wystrzeliwanych z armat czołgowych. Czołg jest oczywiście wyposażony w ochronę przed bronią masowego rażenia, osłonę termiczną lufy, a także system przeciwpożarowy. Dodatkową ochronę zapewniają układ identyfikacji swój obcy, a także specjalne wielozakresowe pokrycie maskujące. Współczesne chińskie konstrukcje często są pogardliwie określane mianem kopii T-72. Jeżeli jednak chodzi o rozwiązania dotyczące mobilności, nie mają one ze sobą nic wspólnego. VT-4 jest tego idealnym przykładem. Za jego ruchliwość odpowiada zwarty zespół napędowy FX0011, którego wymiana w warunkach polowych przy użyciu WZT zajmuje około 30 minut. Opracowana przez Chińczyków jednostka VTE1 to 12-cylindrowy turbodoładowany czterosuwowy diesel chłodzony cieczą. W zależności od konfiguracji może osiągnąć moc 1200, 1300 lub nawet 1500 koni mechanicznych. Za wykorzystanie tej siły odpowiada hydromechaniczny układ przeniesienia mocy CH-1000B. Czołg posiada 6 biegów do jazdy do przodu oraz 2 wsteczne. Możliwy jest także obrót pojazdu w miejscu poprzez ruch gąsienic w przeciwnych kierunkach. Prędkość maksymalna ma dochodzić do 70 km na godzinę, a zasięg do 500 km na drodze utwardzonej. Pierwszym nabywcą MBT 3000 okazała się Tajlandia. Zawarcie kontraktu z Ukrainą na czołgi T-84 w 2011 roku nie okazało się satysfakcjonującym rozwiązaniem. Władze w Bangkoku, rozgniewane nieregularnymi dostawami sprzętu, postanowiły poszukać alternatywy. Pierwsza transza obejmująca 28 pojazdów trafiła do Tajlandii w 2017 roku. Kolejne 11 sztuk pozyskano w roku 2019. Kolejna, trzecia już seria ma liczyć 14 czołgów. Zakupiono także jeden egzemplarz wozu zabezpieczenia technicznego opracowany na podstawie VT-4. W kwietniu 2020 roku poznaliśmy drugiego użytkownika tych czołgów. Okazała się nim być Nigeria, która zakupiła 17 egzemplarzy. Na początku 2021 roku zostały one użyte bojowo przeciwko islamskiej organizacji terrorystycznej Boko Haram. Najnowszym użytkownikiem VT-4 została armia Pakistanu. O kontrakcie poinformowano w 2020 roku, a kraj ten ma zamiar pozyskać prawdopodobnie około 100 czołgów tego typu. W marcu bieżącego roku zaprezentowano je podczas parady wojskowej w Karachi. Należy zaznaczyć, że są to obecnie maszyny w najbardziej zaawansowanej konfiguracji. W odróżnieniu od MBT 3000 dla Tajlandii i Nigerii dysponują silnikiem o mocy 1500 koni mechanicznych i pancerzem reaktywnym FY4.
Ze względów ekonomicznych, technologicznych, a także geograficznych, czołgi lekkie zawsze cieszyły się dużym zainteresowaniem w Chinach. Te stosunkowo niewielkie i lekkie pojazdy były o wiele łatwiejsze w transporcie i tańsze w eksploatacji. Na początku lat 60. opracowano dwie takie maszyny. Pierwszym z nich był typ 62, który został skonstruowany na podstawie dokumentacji dostarczonej ZSRR. W Związku Radzieckim prowadzono bowiem badania nad zminiaturyzowaną wersją T-54. Gdy zaniechano jego rozwoju, efekty dotychczasowych prac przekazano do ChRL. Drugim był czołg pływający typ 63, silnie inspirowany PT-76. Doczekał się on modernizacji do standardu typ 63A, którego głównym wyróżnikiem jest nowa spawana wieża. Oba te pojazdy znajdują się w służbie do dnia dzisiejszego. W latach następnych opracowano w ChRL wozy mające pełnić zadania zbliżone do czołgów lekkich. W ich efekcie powstały kołowy ZTL-11 oraz pływający ZTD-05 z bruzdowanymi armatami kalibru 105 mm. Konstrukcje te nie spełniły wszystkich potrzeb chińskiej armii ludowo-wyzwoleńczej. W roku 2011 światło dzienne ujrzały pierwsze fotografie prezentujące nową konstrukcję. W 2018 roku potwierdzono przyjęcie do służby nowej maszyny i zaprezentowano jej fotografie w jednostkach liniowych. Pojazd oznaczony jako typ 15 był pełnoprawnym, nowoczesnym czołgiem lekkim. W 2019 roku maszyny prezentowano w nieco zmienionej konfiguracji na defiladzie z okazji 70-lecia powstania ChRL. Wozy te bardzo szybko stały się dowodem na możliwość operowania chińskiej armii w trudno dostępnych górskich obszarach. Fotografie prezentujące manewry tych wozów na wyżynie tybetańskiej szybko obiegły internet. Bardzo duże znaczenie miała także informacja o przerzucie tych czołgów w rejon granicy chińsko-indyjskiej we wschodnim Ladakh. Wcześniej dochodziło tam do starć, a śmierć poniosło kilkudziesięciu żołnierzy obu stron. W 2016 roku koncern Nornickel zaprezentował opracowany na podstawie typ 15 czołg eksportowy oznaczony jako VT-5. VT-5 to czołg lekki o klasycznym układzie konstrukcyjnym, którego masa w zależności od konfiguracji waha się od 33 do 36 ton. Załoga składa się z trzech żołnierzy. Kierowca zajmuje miejsce z przodu kadłuba w przedziale kierowania, a działonowy i dowódca mają stanowiska w wieży w przedziale bojowym. Zespół napędowy znajduje się z tyłu maszyny. Mimo pozornego podobieństwa oba te czołgi naprawdę sporo różni.
W VT-5 stanowisko kierowcy jest pośrodku, a w typ 15 po lewej stronie. W maszynie eksportowej rury wydechowe umiejscowione są po bokach, a w tej przeznaczonej dla własnych wojsk z tyłu kadłuba. Inne są także zdalnie sterowane moduły uzbrojenia oraz konstrukcja przedniej płyty korpusu. Wprawne oko dostrzeże także inną konstrukcję włazów załogantów, a także nieco inaczej umiejscowiony celownik działo nowego. Główne uzbrojenie stanowi bruzdowana armata kalibru 105 mm. Zapas amunicji wynosi 38 scalonych naboi. W związku z tym konstrukcja automatu ładującego jest inna niż w pozostałych chińskich czołgach. Część amunicji przechowywana jest w magazynie automatu znajdującym się w tylnej niszy wieży. Posiada on specjalne panele mające za zadanie uwolnić energię powstałą w wyniku eksplozji po trafieniu. Amunicję uzupełnia się poprzez niewielki otwór z drzwiczkami znajdujący się z tyłu. Niewiele wiadomo na temat zastosowanego SKO, ale zapewne pozwala on na prowadzenie ognia w systemie Hunter-Killer oraz na wykrywanie wozów nieprzyjaciela na dystansie do 3 km. Dowódca ma do dyspozycji przyrząd obserwacyjno-celowniczy z kanałami dziennym i nocnym. Ochrona czołgu z założenia nie jest zbyt wysoka. Bardzo dużo zależy jednak od konfiguracji, gdyż na fotografiach możemy oglądać te wozy w wielu wariantach. Front chronią moduły zbudowane prawdopodobnie ze stali o różnej twardości i ceramiki. Burty wieży widywano zarówno z pancerzem prętowym, jak i dodatkowymi wyprofilowanymi arkuszami blachy, a nawet płaskimi arkuszami stali. Burty kadłuba również występują w różnych konfiguracjach. Od tych chronionych jedynie stalowymi fartuchami, aż po wyposażone w potężne moduły pancerza reaktywnego zwieńczonego pancerzem prętowym. Za napęd odpowiada silnik FX0012 o mocy 1000 koni mechanicznych razem z przekładnią hydromechaniczną. Prędkość maksymalna ma sięgać 70 km na godzinę, a zasięg 450 km. Koła napędowe znajdują się z tyłu, a każdy z 12 kół jezdnych posiada specjalne otwory odciążające. Pierwszym i jedynym jak dotąd nabywcą czołgów VT-5 został Bangladesz. W 2019 roku zamówił on 44 takie pojazdy, a pierwsza partia dotarła do klienta w kwietniu roku następnego. Prognozuje się, że w przyszłości zamówienie może wzrosnąć do 150 egzemplarzy. Przez większość okresu zimnej wojny Chiny mogły rywalizować o uwagę klientów jedynie atrakcyjną ceną. Oferując kopie czołgów T-54, ich oferta była skromna i ograniczona. Z czasem, wraz z pozyskaniem Zachodu nowych technologii, opracowaniem własnych rozwiązań, a także skopiowaniem niektórych radzieckich elementów, sytuacja ta zaczęła się zmieniać.
Powstały maszyny, które były miksem patentów z całego świata. Wciąż nie były to czołgi najwyższej klasy, ale z coraz większym powodzeniem mogły konkurować w przetargach z innymi wozami z radzieckim rodowodem. Przykładami tego może być nawiązana pod koniec lat 80. zakrojona na szeroką skalę współpraca z Pakistanem. Tym sposobem Chińczycy odebrali kawałek tortu Ukrainie, która również eksportowała czołgi do tego kraju. Konkretnie było to 320 wozów T-80UD. Mimo wszystko współpraca była konieczna, ponieważ nowy chińsko-pakistański czołg napędzał ukraiński silnik 6TD. W 2001 roku chiński VT-1 pokonuje T-84 oraz polskiego PT-91P w przetargu dla Peru, ale do zrealizowania kontraktu ostatecznie nie dochodzi, gdyż na przeszkodzie stanęło uzależnienie od systemów napędowych pochodzących z Ukrainy. W 2007 roku Bangladesz rozpoczyna negocjacje w sprawie zakupu czołgów T-84, ale w 2011 ostatecznie wybiera chińskie VT-1A. Kłopoty z realizacją zamówienia na T-84 były jedną z przyczyn zakupu VT-4 przez Tajlandię, a w przetargu dla Pakistanu MBT 3000 udało się pokonać Opłota prawdopodobnie z tego samego powodu. Nie oznacza to jednak, że chińskie czołgi górują nad konkurencją pod każdym aspektem, choć pod pewnymi względami zapewne przewyższyły wiele konstrukcji z radzieckim rodowodem. Różnica w pozostałych wydaje się już na tyle niewielka, że w połączeniu z atrakcyjną ceną i pewnością terminowej realizacji kontraktu, chińska oferta wydaje się być naprawdę atrakcyjna. VT-4, mimo że oczywiście nie może równać się z konstrukcjami zachodnimi, wydaje się być bardzo ciekawą alternatywą dla wozów T-90 czy T-84. Chińską propozycję uzupełniają wozy prostsze i tańsze, takie jak VT-2 i VT-3, a także lekki VT-5. Ten ostatni to maszyna o tyle ciekawa, że na chwilę obecną jest to jedyny tej kategorii pojazd na świecie. Pozostanie takim prawdopodobnie aż do ukończenia przez Amerykanów programu MPF.